Cześć, z tej strony Polski Polak Polako i to jest pierwszy odcinek z naszej serii przygody z Minecraft. Więc zaczynajmy. Enter game. Hmm. No i dobrze. Przypominam, mam dwa mody albo trzy, nie wiem, już nie pamiętam, ale weźmy sobie nowy świat. Tak, nowy świat będzie się nazywał. Ym, hmm. Hmm, jak go, go to nazwać? Przygody. Dobrze, survival, nie będziemy nic z tym robić. No i tworzymy. Jak mówiłem, mam mody. Ray Minimap. Jak to widzicie w, w górnym rogu. W górnym prawym rogu. W górnym prawym rogu. Dobrze. I checkpointy. Hmm. Chcę, zaznaczę spawn. Um, taki. Gdzie? Um, taki bardziej się ten, żeby był rozpoznawany. O, żółty. Tak. Spawn. O, dobrze. Yeah. Dobrze, i to co najważniejsze, to najpierw drewno. Getting good, achievement get. Przypominam, mam kanał. Odcinki będą trwały dziesięć minut. Niestety. Hm. Szkoda. No takie, tak tyle, no, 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 trzeba tylko dziesięć minut. No, no niestety. Dom będziemy chyba nie budować w, ty, w tym odcinku. Najpierw dzisiaj sobie zwiedzimy tylko okolice.
Mój ulubiony drewno. O. Czekajcie. I naciskam R. I... Znaczy nie wiem, co jest mod, czy jakiś dodatek do jakiejś modyfikacji, którą sobie zainstalowałem. Mam Optifive'a i Rabbit Bob. A to nie wiem, czy ja pobrałem trzeciego moda, czy bo miałem sobie zainstalować jakiś inny mod, a zainstalował mi się takie coś. Zainstalowało mi się takie coś. Nawet nie wiem, co to jest. To chyba modyfikacja. Hm. Opo. Teraz sobie stworzymy nasze rzeczy potrzebne do przetrwania. Patka. Będziemy robić to. Hmm. O, no nareszcie. Teraz możemy przejść do niszczenia drewna. Na dom w kolejnym odcinku. A. No dobrze.
Hmm. Przepraszam, musiałam zrobić krótkie cięcie. Zapomniałam, że torrenta mi się SSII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 I Dobrze. Wystarczy jedno. Dobrze. No i co tu będziemy robić? Ja już kończę niestety. W moim nowym domku. A więc trzymajcie się. To był koniec naszego pierwszego odcinka z przygód z Minecraft. No, komentujcie, subskrybujcie. Cześć.